I gonitwa się rozpoczęła. Walkę o prowadzenie dobrze wystartował Jarmusz. Koło niego teraz Karim, nieźle Guerra. Na czele Karim przed Johnsonem, cofnął się Jarmusz na piąte. Na czwartym miejscu galopuje Height of Beauty. Karim pierwszy, lekko wstrzymywany, na drugim miejscu Guerra, trzeci Johnson i pozostałe konie poprawia teraz wydatnie polem Dice. Karim, Guerra, Dice, Johnson. Na ostatnim miejscu galopuje Esterlina, tam bardzo ciasno. Po zakręcie to się troszkę rozruszało. Karim teraz odskoczył trochę koniom. Na drugim miejscu jest Guerra, Dice wraz z Johnsonem, Hate of Beauty, Lucky Thomas i na kolejnym miejscu Jarmusz. Karim pierwszy, siedemset metrów do celownika. Karim, Guerra, Dice, Johnson, Hate of Beauty. Jarmusz teraz poprawia tam także Rakisz. Ostatnie miejsce zajmuje Esterlina. Karim wyprowadził na prostą, ale przewaga nie jest duża. Atakuje go Guerra. Karim, Guerra przy kanacie Johnson. Guerra już jest pierwsza. Ma jeszcze do pokonania dwieście pięćdziesiąt metrów i niewielką przewagę. Idzie Hate of Beauty i Lucky Thomas. Przy kanacie świetnie Johnson. I w tej chwili pierwsza jest Hate of Beauty. I Hate of Beauty wygra tą gonitwę. Na drugim miejscu Johnson, na trzecim e, miejscu kończy Guerra, czwarty Lucky Thomas, piąty Karim.